To jest odpowiedź, o którą prosiłaś Boga w sprawie swojego życia uczuciowego. Małżeństwo wydarzy się szybciej niż sobie wyobrażasz. Ale dlaczego teraz? Co zmieniło się w świecie duchowym? I jak powinna się przygotować, żeby nie przegapić Bożego czasu? Po latach doradztwa i obserwowania spełniania się obietnic mogę stwierdzić, gdy Bóg wypowiada takie słowo, to dlatego, że coś ma się wkrótce objawić. To jest sezon proroczy, a ty jesteś jego częścią. A dziś zrozumiesz znaki poprzedzające przyjście właściwej osoby, jak Bóg przyspiesza procesy i co musisz dostroić w swojej wierze, aby przeżyć to nadprzyrodzone małżeństwo. Czy czujesz, że w twoim życiu duchowym dzieje się coś niezwykłego? Że czas jakby się zagęścił, a rzeczy, które wcześniej wydawały się odległe, teraz stają się namacalne? To nie jest przypadek. Żyjemy w czasie proroczy, kiedy Bóg przyspiesza procesy i spełnia obietnice w sposób, który przekracza nasze zrozumienie. Wielu ludzi na całym świecie doświadcza tego samego, nadprzyrodzonego przyspieszenia w każdej dziedzinie życia, szczególnie w związkach i małżeństwie. Książka Amosa mówi o czasach, gdy żniwny dosięgnie oracza. To prorocze słowo o przyspieszeniu. W naturalnym świecie żniwa następują po orce, ale Bóg może skompresować czas tak, że to, co normalnie trwałoby lata, dzieje się w miesiącach, tygodniach, a nawet dniach. Nie jest to magia ani fantazja. To sposób, w jaki działa wieczny Bóg, gdy widzi, że jesteś gotowa na to, co dla ciebie przygotował. Zastanów się nad ostatnimi miesiącami twojego życia. Czy nie zauważyłaś przyspieszenia w różnych obszarach? Może w pracy, zdrowiu, duchowości, a teraz kolej na uczucia. Bóg nie działa chaotycznie. Gdy przygotowuje cię do małżeństwa, najpierw porządkuje inne sfery twojego życia. Jeśli widzisz pozytywne zmiany wokół siebie, to może być znak, że nadchodzi coś wielkiego także w sferze serdecznej. Wiele kobiet w twoim wieku rezygnuje z marzeń o miłości, myśląc, że ich czas minął. To kłamstwo. Bóg nie ma ograniczeń wiekowych dla swoich planów. Sara urodziła syna w wieku dziewięćdziesięciu lat. Rut znalazła Boaza, będąc wdową, a Anna doczekała się radości po latach modlitwy. Twój wiek nie jest przeszkodą, ale może być przewagą, dojrzałością, która pozwoli ci rozpoznać prawdziwą miłość od pierwszej chwili. Bóg mówi dziś do twojego serca. Moja córko, czas oczekiwania dobiega końca. Przygotowałem dla ciebie kogoś, kto dopełni cię w sposób, jakiego nigdy nie doświadczyłaś. Nie będziesz musiała się starać, przekonywać ani walczyć o jego uwagę. To będzie naturalne, proste i pełne pokoju. Przygotuj się, bo nadchodzi szybciej niż myślisz. Gdy Bóg kogoś dla ciebie wybiera, nie będzie to długi, męczący proces pełen niepewności i wahań. Prawdziwa, boska miłość objawia się z jasnością, która usuwa wszelkie wątpliwości. Zobacz na historię Izaaka i Rebeki. Gdy sługa Abrahama szukał żony dla swojego pana, Modlił się o wyraźny znak. I otrzymał go. Rebeka nie tylko dała mu wody, ale napoiła też wszystkie wielbłądy. Od tej chwili wszystko potoczyło się szybko i naturalnie. Nie oznacza to, że poznanie będzie nagłe jak błyskawica, choć czasem tak właśnie bywa. Oznacza to, że gdy spotka cię właściwa osoba, nie będziesz musiała się zastanawiać, czy to ta właściwa. Będziesz to po prostu wiedziała. Pokój Boży wypełni twoje serce, a nie lęk czy niepewność. Nie będziesz musiała analizować każdego gestu, słowa czy zachowania. To, co jest z Boga, przynosi pokój, nie chaos. Może przez lata doświadczałaś związków, które wymagały ciągłego wyjaśniania, tłumaczenia, usprawiedliwiania. Związków, w których czułaś się jak detektyw, próbując odgadnąć prawdziwe intencje drugiej osoby. To wszystko odejdzie w przeszłość. Boska miłość jest przejrzysta jak kryształ. Gdy Bóg łączy dwa serca, obie osoby wiedzą, że to coś wyjątkowego. Historia Rebeka pokazuje też coś ważnego. Czasami to, co boskie, wydarza się daleko od naszego zwykłego środowiska. Rebeka nie szukała męża na miejscu, ale została znaleziona podczas zwykłej, codziennej czynności – noszenia wody. Nie rób sobie presji, że musisz aktywnie szukać. Bóg może doprowadzić do spotkania w najbardziej nieoczekiwanym miejscu i czasie. Przygotuj się na to, że gdy nadejdzie ten moment, wszystko będzie się toczyło szybko, ale w Bożym porządku. Nie będziesz musiała się martwić o tempo ani kontrolować sytuacji. To będzie jak rzeka, która niesie cię łagodnie, ale zdecydowanie we właściwym kierunku. Ufaj procesowi, który Bóg rozpocznie w twoim życiu. Istnieje pięć wyraźnych znaków, które wskazują, że twoja duchowa obietnica małżeństwa jest bliska spełnienia. Te znaki nie są przypadkowe. To Boża łaskawość, która przygotowuje cię na to, co nadchodzi. Pierwszy znak to głęboki pokój w sercu dotyczący przyszłości. Jeśli wcześniej odczuwałaś lęk o swoją przyszłość uczuciową, a teraz czujesz spokój i pewność, że Bóg ma kontrolę, to silny sygnał duchowy. Drugi znak to zakończenie starych cykli. Może to być definitywne zamknięcie poprzednich relacji, uwolnienie się od toksycznych wzorców myślowych lub po prostu poczucie, że pewien etap życia się skończył. Bóg rzadko daje coś nowego, nie porządkując najpierw tego, co stare. Jeśli czujesz, że ostatnio wiele rzeczy z przeszłości się wyjaśniło lub uwolniłaś się od starych ciężarów, przygotuj się na nowy rozdział. Trzeci znak to przemiana emocjonalna. Przestajesz być desperacka czy zgorzkniała z powodu samotności. Zamiast tego odkrywasz radość w byciu sama z Bogiem i ze sobą. To nie oznacza, że przestałaś pragnąć małżeństwa, ale że nie definiuje cię już jego brak. Ta przemiana jest kluczowa. Bóg daje małżeństwo jako dopełnienie, nie jako ratunek. Czwarty znak to częste słowa prorocze o małżeństwie. Może słyszysz je w kościele, czytasz w Biblii pasusy o związkach, które wcześniej cię nie dotyczyły, albo ludzie spontanicznie wspominają o twoim przyszłym małżeństwie.
Gdy Bóg szykuje się do działania, często wcześniej o tym mówi przez różne kanały. Piąty znak to święte poczucie pilności. To nie nerwowość ani panika, ale wewnętrzna pewność, że coś ma się wydarzyć wkrótce. Jakbyś wiedziała, że jesteś na progu ważnej zmiany. Ten rodzaj przeczucia pochodzi bezpośrednio od Ducha Świętego, który przygotowuje cię na nową rzeczywistość. Jeśli rozpoznajesz w sobie te znaki, nie jest to przypadek. Bóg cię przygotowuje na coś pięknego. Przygotowanie na małżeństwo to nie tylko wybór sukienki czy rezerwacja sali. To przygotowanie serca, charakteru i ducha. Gdy Bóg przynosi do twojego życia właściwą osobę, chce, żebyś była gotowa nie tylko na ceremonię, ale na całe życie we dwoje. Prawdziwe przygotowanie zaczyna się od wewnątrz i rozprzestrzenia się na wszystkie dziedziny życia. Pierwszą sprawą jest uzdrowienie emocjonalne. Jeśli niosisz ze sobą rany z przeszłych związków, zdradę, odrzucenie czy rozczarowanie, teraz jest czas na pozwolenie Bogu to uleczyć. Nie po to, żeby zapomnieć, ale żeby nie przenosić tych ran na nową relację. Bóg chce dać ci czyste serce, które będzie potrafiło kochać bez strachu i podejrzeń. Druga rzecz to duchowy wzrost. Małżeństwo to nie tylko związek dwóch ludzi, ale trojaki sznur z Bogiem pośrodku. Jeśli twoja relacja z Bogiem jest powierzchowna, znajdź czas na jej pogłębienie. Codzienne modlitwy, czytanie słowa, słuchanie Jego głosu to podstawy, które sprawią, że będziesz mądrą żoną, a nie tylko zakochaną kobietą. Trzecia kwestia to praktyczne przygotowania. Uporządkuj swoje finanse, zadbaj o zdrowie, zorganizuj przestrzeń życiową. Może to wydawać się przyziemne, ale Bóg dba o każdy szczegół. Gdy znajdziesz właściwą osobę, będziesz chciała mieć już porządek w podstawowych sprawach, żeby móc skupić się na budowaniu relacji. Czwarta sprawa to otwartość na zmiany. Małżeństwo to kompromisy i dostosowania. Jeśli przez lata żyłaś sama, musisz być przygotowana na dzielenie przestrzeni, decyzji i marzeń. Nie oznacza to utraty siebie, ale wzbogacenie swojego życia o drugą osobę. Na koniec, wiara bez wahania. Przygotowuj się tak, jakby małżeństwo było już pewne, nie jakby było możliwe. Bóg honoruje wiarę, która działa, zanim zobaczy rezultaty. Jeśli On powiedział, że to się stanie, to się stanie. Twoja rola to być gotową, gdy nadejdzie właściwy moment. Każda kobieta, która uwierzyła w Bożą obietnicę małżeństwa, mierzy się z momentami wątpliwości. To naturalne i nie świadczy o słabej wierze. Problem pojawia się wtedy, gdy te wątpliwości zaczynają kontrolować twoje myśli i wypowiadane słowa. Diabeł doskonale wie, że słowa mają moc twórczą, dlatego będzie kusił cię, żebyś wypowiadała słowa przeciwne temu, w co uwierzyłaś. A jeśli to się nie stanie? To pytanie przewija się przez głowę niemal każdej kobiety czekającej na miłość. Ale zastanów się, czy Bóg kiedykolwiek kłamał? Czy choć raz nie dotrzymał obietnicy złożonej swoim dzieciom? Jego czasem może różnić się od twojego, Jego drogi mogą być nieoczekiwane, ale Jego słowo zawsze się wypełnia. Problem nie leży w Bożej wierności, ale w naszych ludzkich ograniczeniach w rozumieniu Jego planów. Może to tylko moja desperacja i pobożne życzenie? Kolejna wątpliwość, która może cię nawiedzać. Ale czy czujesz desperację, czy raczej spokojną pewność? Czy to jest życzenie powstałe z braku, czy raczej prorocza wizja tego, co Bóg zaszczepił w twoim sercu? Naucz się rozróżniać między ludzką desperacją a Bożym natchnieniem. Duchowy sabotaż często przychodzi przez usta najbliższych. Nie ma co marzyć w twoim wieku. Mężczyźni w tym wieku to same problemy. Zostań sama, będzie ci lepiej. Takie słowa mogą padać nawet od ludzi, którzy cię kochają. Ale pamiętaj, nie każdy głos jest Bożym głosem. Chroń swoje serce przed słowami, które są przeciwne temu, co Bóg do ciebie mówi. Czasami sabotaż przychodzi przez własne doświadczenia. Każdy nieudany związek z przeszłości może być użyty przeciwko przyszłej obietnicy. Ale przeszłość nie definiuje przyszłości, gdy Bóg w nią wkracza. To, co było wcześniej, służyło twojemu formowaniu i przygotowaniu. Teraz jesteś mądrzejsza, dojrzalsza i bardziej gotowa na prawdziwą miłość. Sposobem na przezwyciężenie tych duchowych ataków jest świadome wypowiadanie słów wiary. Zamiast a jeśli nie, mów, wierzę, że Bóg spełni swoją obietnicę. Zamiast nasłuchiwać negatywnych głosów, słuchaj tego, co Duch Święty mówi do twojego serca. On nigdy nie będzie mówił przeciwko swoim obietnicom. W naturalnym świecie poznawanie się, budowanie relacji i dochodzenie do małżeństwa to proces trwający miesiące lub lata. Ale Bóg nie jest ograniczony naturalnymi prawami czasu i przestrzeni. On może stworzyć więź między dwojgiem ludzi w jednej chwili, która będzie mocniejsza niż związki budowane latami. To nie znaczy, że poznanie musi być dramatyczne czy spektakularne. Często jest zupełnie naturalne, ale z nadprzyrodzonym skutkiem. Znam kobietę, która całe życie modliła się o męża. W wieku pięćdziesięciu jeden lat poszła na zwykłe zakupy do supermarketu. W kolejce do kasy stała przed mężczyzną, który upuścił pieniądze. Podała mu je z uśmiechem. Zaczęli rozmawiać i od pierwszej minuty oboje czuli, że to coś wyjątkowego. Trzy miesiące później wzięli ślub. Dziś, po dziesięciu latach małżeństwa, mówią, że od pierwszego dnia wiedzieli, że będą razem na zawsze. Co sprawiło, że ich znajomość potoczyła się tak szybko? Po pierwsze, oboje byli duchowo przygotowani. Lata oczekiwania uczyniły ich dojrzałymi, cierpliwymi i świadomymi tego, czego szukają. Po drugie, nie musieli się przekonywać do siebie, po prostu się pasowali. Po trzecie, mieli pokój Boży w sercu odnośnie tej relacji. Istnieją związki, które wymagają ciągłej pracy nad dopasowaniem. To są związki ludzkie, ale istnieją też związki, gdzie dopasowanie jest naturalne, a praca dotyczy pogłębiania tego, co już istnieje. To są związki boskie. Gdy Bóg kogoś dla ciebie wybiera, nie będziesz musiała się zmieniać, żeby mu się podobać, ani on tobie. Boskie połączenie często objawia się też w nieoczekiwanych okolicznościach. Może to być spotkanie służbowe, które przeobraża się w osobistą rozmowę. Może to być przypadkowe zdarzenie, które okazuje się być Bożym prowadzeniem. Może to być nawet internetowa znajomość, która szybko przenosi się do realnego świata. Kluczem jest rozpoznanie, gdy Bóg działa. Jeśli spotkasz kogoś i od pierwszej chwili czujesz głęboki pokój, naturalność w rozmowie, poczucie, jakby znałaś tę osobę od zawsze, nie odrzucaj tego jako za szybkie czy niemożliwe. Bóg może robić w dniach to, co ludzie budują latami. Gdy Bóg przygotowuje coś wyjątkowego w twoim życiu uczuciowym, diabeł będzie próbował cię odwrócić od właściwej ścieżki. Jedną z jego ulubionych taktyk są fałszywe połączenia. Osoby, które wydają się być tym kimś, ale przynoszą chaos zamiast pokoju. Te osoby często pojawiają się tuż przed tym, co prawdziwe, jakby próbowały cię zmylić lub opóźnić Boży plan. Fałszywe połączenia mają kilka charakterystycznych cech. Po pierwsze, wzbudzają emocjonalną burzę. Raz czujesz euforię, raz rozpacz. Po drugie, wymagają od ciebie zmiany, kim jesteś, żeby zasłużyć na ich uczucia. Po trzecie, są pełne niejasności. Nie wiesz nigdy, gdzie stoisz z taką osobą. Po czwarte, odbierają ci pokój i wprowadzają stałą niepewność. Inną pułapką są związki czysto emocjonalne, intensywne, namiętne, ale bez duchowego fundamentu. Mogą one wydawać się być spełnieniem twoich marzeń, ale szybko okazują się być domkami z kart. Prawdziwa boska miłość ma w sobie pasję, ale także stabilność, szacunek i wspólne wartości. Czasami rozproszeniem może być nawet dobra osoba, ale we właściwym czasie. Możesz spotkać kogoś, kto jest wspaniały, ale związek z nim odciągnąłby cię od Bożego planu. To najtrudniejsze do rozpoznania, bo nie ma w tym nic złego. Po prostu to nie jest to, co Bóg dla ciebie przygotował. Jak rozpoznać rozproszenie? Po pierwsze, sprawdź, czy ta relacja przybliża cię do Boga, czy od Niego oddala. Po drugie, czy czujesz pokój, czy raczej niepokój? Po trzecie, czy ta osoba wspiera twoje powołanie i marzenia, czy je sabotuje? Po czwarte, czy związek z nią wydobywa z ciebie to, co najlepsze, czy co najgorsze? Pamiętaj, diabeł nie będzie kusił cię tym, co oczywiste złe.
Będzie oferował ci coś, co wygląda jak spełnienie twoich marzeń, ale prowadzi na manowce. Dlatego tak ważne jest utrzymywanie bliskiej relacji z Bogiem i słuchanie Jego głosu w każdej ważnej decyzji. On nigdy nie pozwoli ci się zgubić, jeśli będziesz Go słuchać. W tym momencie czuję, że Duch Święty chce przemówić bezpośrednio do twojego serca. Nie jest przypadkiem, że słuchasz tego dziś. Nie jest przypadkiem, że te słowa dotarły do ciebie właśnie teraz. Bóg chce, żebyś wiedziała, że twoja historia nie się jeszcze nie skończyła. Najpiękniejszy rozdział dopiero się rozpoczyna. Słyszę w duchu, córko moja, widziałem każdą twoją łzę wypłakaną w samotności. Słyszałem każdą modlitwę wypowiadaną w ciszy nocy. Znam pragnienie twojego serca na miłość prawdziwą, czystą, trwałą. I mówię ci dziś, przygotowałem dla ciebie kogoś, kto będzie kochał cię tak, jak ja cię kocham, bezwarunkowo, wiernie, na zawsze. Nie pozwól, żeby przeszłe rozczarowania zaszły tudzenie nadziei. Nie pozwól, żeby głosy mówiące o twoim wieku, przeszłości czy okolicznościach zmądliły światło wiary w twoim sercu. Jestem Bogiem niemożliwego i dla mnie nie ma rzeczy za trudnych. To samo słowo, które powołało świat do istnienia, dzisiaj powołuje do istnienia twoje małżeństwo. Niebo jest w ruchu na twoją korzyść. Anioły zostały wysłane, żeby przygotować drogę dla tego spotkania. Serca są poruszane, okoliczności układane, drogi prowadzone tak, żeby we właściwym momencie stanęliście naprzeciw siebie. On też się modli o ciebie, nawet jeśli jeszcze nie wie twojego imienia. Nie bądź zniecierpliwiona. Nie próbuj forsować sytuacji czy pomagać mi w spełnieniu tej obietnicy. Ja wiem lepiej niż ty, kiedy i jak to zrobić. Twoja rola to przygotować serce, utrzymać wiarę i być otwartą na moje prowadzenie. Gdy nadejdzie właściwy moment, rozpoznasz go bez wątpienia. Mówię ci dziś, to jest twój czas, to jest twój sezon, to jest twoje małżeństwo, które nadchodzi. Nie jutro, nie za lata, ale wkrótce, bardzo wkrótce. Przygotuj się, bo ja już przygotowuję for ciebie stół w obecności tych, którzy wątpili. Całe niebo czeka na ten dzień, gdy będzie mogło świętować twoje szczęście. Gdy Bóg zaczyna wypełniać swoją obietnicę w twoim życiu, najważniejsze jest, żebyś nie sabotowała tego procesu własnymi lękami czy niecierpliwością. Wiele kobiet, które długo czekały na miłość, gdy wreszcie ją spotykają, zaczynają się zachowywać w sposób, który może ją odeprzeć. Przez nadmierne kontrolowanie sytuacji, pośpiech lub paradoksalnie, przez sabotowanie z powodu strachu przed szczęściem. Pierwszą zasadą jest zachowanie spokoju i naturalności. Jeśli poznasz kogoś, kto wydaje ci się być tą właściwą osobą, Nie zaczynaj od razu planować wesela, ani opowiadać całej rodzinie. Pozwól związkowi rozwijać się naturalnie, w Bożym tempie. To, że coś jest z Boga, nie znaczy, że musi wydarzyć się w ciągu tygodnia. Druga zasada to szukanie mądrych rad. Nie oznacza to zasypywania wszystkich znajomych szczegółami, ale znalezienie jednej lub dwóch dojrzałych duchowo osób, które mogą obiektywnie patrzeć na sytuację i udzielić ci Bożej perspektywy. Czasami emocje mogą zasłonić nam właściwy osąd sytuacji. Trzecia rzecz to modlitwa za tę osobę i o tę relację. Jeśli to naprawdę jest Boży plan, modlitwa tylko go wzmocni. Jeśli to nie jest właściwy kierunek, modlitwa to wyjaśni. Nie bój się modlić o objawienie prawdy. Bóg nie chce, żebyś żyła w złudzeniu. Czwarta zasada dotyczy czystości, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej. Prawdziwa boska miłość może czekać na właściwy czas i okoliczności. Jeśli ktoś naciska cię na intymność czy zaangażowanie, zanim czas na to dojrzeje, może to być znak ostrzegawczy. Bóg buduje związki na fundamencie szacunku i cierpliwości. Piąta i najważniejsza zasada to ufanie procesowi. Nie próbuj przyspieszać ani kontrolować rozwoju sytuacji. Jeśli Bóg kogoś dla ciebie przygotował, to nie ucieknie ani nie zaginie. Czasami będziesz musiała zrobić krok wiary, czasami krok wstecz. Najważniejsze, żeby każdy krok był poczyniony w słuchaniu Bożego głosu, nie własnych emocji czy presji z zewnątrz. Zegar Boga się poruszył. Niebo już napisało. Teraz uwierz i przygotuj się. To nie są puste słowa pocieszenia ani falsa nadzieja. To prorocka prawda dla ciebie, która słuchasz tego w tym właśnie momencie. Bóg przemawia do twojego serca. Córko, czas twojego małżeństwa nadszedł. Może słuchasz tego i myślisz, ale jak to możliwe? Mam pięćdziesiąt lat i nie widzę nawet kandydata na męża. Właśnie dlatego to będzie cud. Właśnie dlatego będziesz wiedziała, że to było dzieło Bożych rąk, a nie ludzkich zabiegów. On sprawi, że się stanie to, co wydaje się niemożliwe.
A może myślisz, miałam już tyle rozczarowań, nie mogę uwierzyć jeszcze raz. Ale to właśnie jest moment, żeby zaufać. Wszystkie poprzednie rozczarowania służyły jednemu. Przygotowały cię na rozpoznanie prawdziwej miłości, gdy w końcu się pojawi.
Teraz jesteś gotowa na to, na co wcześniej nie byłaś. Chcę, żebyś teraz, w tym momencie wypowiedziała głośno: Panie, przyjmuję czas mojego małżeństwa. Wierzę, że przygotowałeś dla mnie kogoś wyjątkowego. Otwieram swoje serce na Twoją miłość i Twój plan. Wypowiedz to z wiarą, bo słowa wypowiedziane z wiarą mają moc stwórczą. Jestem pewna, że gdy to małżeństwo się wydarzy, a wydarzy się, będziesz patrzeć wstecz na ten moment i pamiętać te słowa. Będziesz pamiętać dzień, gdy uwierzyłaś wbrew okolicznościom, wbrew logice, wbrew wszystkim głosom wątpienia. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, napisz w komentarzach: przyjmuję czas mojego małżeństwa. Nie wstydź się tej deklaracji. Wiara, która się chowa, nie ma mocy.
Wiara, która się wypowiada, porusza niebiosa. I jeśli znasz kobietę, która jak ty czeka na miłość swojego życia, prześlij jej to nagranie. Może właśnie ona potrzebuje dziś usłyszeć, że jej historia jeszcze się nie skończyła, że najpiękniejszy rozdział dopiero nadchodzi, że Bóg nie zapomniał o marzeniach jej serca. Niech Bóg cię błogosławi i przygotuje na to piękne, co nadchodzi. Do zobaczenia wkrótce. Może już z nowiną o tym, jak Boże Słowo się wypełniło w twoim życiu.